Matka mojego chłopaka zażądała testu ojcostwa, gdy zaszłam w ciążę. Wtedy uciekłam przed kontrolującą matką mojego chłopaka i zbudowałam nowe życie dla mojego dziecka i siebie. Nigdy nie myślałam, że znajdę się w takiej sytuacji, ale oto jestem, wylewając swoje serce przed obcymi ludźmi w internecie. Mam na imię Monica, mam dwadzieścia osiem lat i właśnie dowiedziałam się, że jestem w ciąży. Ojcem dziecka jest mój chłopak Sebastian, trzydzieści lat, z którym spotykam się od dwóch lat. Poznaliśmy się na urodzinach wspólnego przyjaciela i od razu poczuliśmy chemię. Był czarujący, zabawny i wydawał się szczerze dbać o mnie. Myślałam, że w końcu znalazłam kogoś, kto będzie mnie wspierał i chronił po trudnym dzieciństwie. Dorastając, moi rodzice byli emocjonalnie nadużywający. Mój ojciec, zestresowany księgowy, nieustannie krytykował każdy mój krok. Przesadnie analizował moje oceny, wygląd, a nawet sposób, w jaki się śmiałam. Moja matka była królowa piękności, która została gospodynią domową, była nie lepsza. Porównywała mnie niekorzystnie do moich kuzynów lub córek swych przyjaciół, zawsze uważając mnie za niewystarczającą. Kontrolowali każdy aspekt mojego życia. To, co nosiłam, z kim rozmawiałam, w ich zajęciach mogłam uczestniczyć. Nie wolno mi było mieć telefonu komórkowego, dopóki nie skończyłam siedemnastu lat, a nawet wtedy monitorowali wszystkie moje rozmowy i wiadomości tekstowe. Pamiętam jeden szczególny incydent, gdy miałam szesnaście lat. Zostałam zaproszona na pierwszą imprezę szkolną. Byłam tak podekscytowana, ale kiedy poprosiłam rodziców o zgodę, wybuchli. Mój ojciec nazwał mnie nieodpowiedzialną i naiwną, mówiąc, że prawdopodobnie zajdę w ciążę lub uzależnię się od narkotyków, jeśli pójdę. Moja matka dołączyła, mówiąc mi, że dziewczyny takie jak ja nie powinny chodzić na imprezy, jeśli chcemy utrzymać dobrą reputację. Płakałam całą noc, czując się jak więzień we własnym domu. W dniu, w którym skończyłam osiemnaście lat, odeszłam. Potajemnie odkładałam pieniądze z prac dorywczych, takich jak opieka nad dziećmi i udzielanie korepetycji młodszym uczniom. Spakowałam plecak z kilkoma ubraniami i moimi najcenniejszymi rzeczami, dziennikiem, który dała mi babcia przed śmiercią oraz małym pluszowym słonikiem, który miałam od dzieciństwa. Zostawiłam rodzicom notatkę, w której prosiłam ich, aby mnie nie szukali i wyszłam z domu, mając tylko marzenia o lepszym życiu. Pierwsze lata były niesamowicie trudne. Nocowałam na kanapach u znajomych ze szkoły średniej, pracując dorywczo, gdzie tylko mogłam. Pracowałam jako baristka, osoba wyprowadzająca psy, sprzątaczka biurowa w nocy, cokolwiek, żeby związać koniec z końcem. W końcu udało mi się zaoszczędzić wystarczająco, aby wynająć małe studio. Było to w podejrzanej części miasta, a co noc słyszałam kłótnie moich sąsiadów przez cienkie ściany, ale było moje.
W tym czasie również rozpoczęłam studia na Community College. Zawsze kochałam sztukę, więc postanowiłam studiować grafikę komputerową. Uczęszczałam na zajęcia w ciągu dnia, a wieczorami i w weekendy pracowałam. Było wiele momentów, kiedy myślałam o poddaniu się, kiedy stres związany z pracą i szkołą stawał się przytłaczający, ale myśl o powrocie do rodziców trzymała mnie przy życiu. Po ukończeniu studiów zdobyłam stanowisko na poziomie podstawowym w małej firmie marketingowej. Nie była to praca marzeń, głównie projektowanie ulotek dla lokalnych firm i od czasu do czasu logo, ale to był początek. Ciężko pracowałam, często zostając po godzinach, aby doskonalić swoje umiejętności lub podejmować dodatkowe projekty. Powoli, ale pewnie zaczęłam budować życie dla siebie. To właśnie wtedy poznałam Sebastiana. To było na trzydziestych urodzinach naszej wspólnej przyjaciółki, Sara. Prawie nie poszłam, byłam wyczerpana po długim tygodniu pracy, a myśl o socjalizacji była przytłaczająca, ale Sara była jedną z niewielu przyjaciółek, które stały przy mnie, kiedy opuściłam dom, więc zmusiłam się do pójścia na imprezę. Sebastian był kuzynem Sary, który przyjechał do miasta na kilka tygodni w interesach. Przyszedł na imprezę spóźniony, ale od razu przyciągnął uwagę swoim uśmiechem i swobodnym urokiem. Spędziliśmy godziny rozmawiając tej nocy. Słuchał uważnie, kiedy dzieliłam się częścią mojej historii i wydawał się szczerze pod wrażeniem tego, jak zbudowałam swoje życie od zera. Kiedy na koniec wieczoru poprosił o mój numer, poczułam dreszczyk emocji, jakiego nie doświadczyłam od lat. Nasza relacja rozwijała się szybko po tym. Sebastian przedłużył swój pobyt w mieście i spędzaliśmy razem niemal każdą wolną chwilę. Był troskliwy i opiekuńczy, zawsze pytał o mój dzień i pamiętał drobne szczegóły dotyczące rzeczy, które lubiłam. Kiedy musiał wrócić do swojego miasta, postanowiliśmy spróbować związku na odległość. Rozmawialiśmy każdej nocy, a on przylatywał, aby mnie odwiedzić co drugi weekend. Sześć miesięcy po rozpoczęciu naszej relacji Sebastian otrzymał ofertę pracy w moim mieście. Powiedział, że szukał okazji, aby się do mnie przeprowadzić. Byłam w niebo wzięta. Oto był mężczyzna, który był gotów przewrócić swoje życie do góry nogami, tylko po to, by być ze mną. Wkrótce po jego przeprowadzce zamieszkaliśmy razem. Życie z Sebastianem było jak spełnienie marzeń. Był schludny i troskliwy, zawsze pomagał w domowych obowiązkach, nie czekając, aż go o to poproszę. Zachęcał mnie do realizowania moich pasji związanych z projektowaniem graficznym. Nawet urządził małe studio w naszym mieszkaniu. Po raz pierwszy w życiu czułam się naprawdę bezpieczna i kochana.
Dlatego dzisiejsze wydarzenia wstrząsnęły mną do głębi. Dzisiaj rano zrobiłam test ciążowy po tygodniu nudności. Kiedy okazało się, że jestem w ciąży, byłam zszokowana, ale podekscytowana. Sebastian i ja rozmawialiśmy o posiadaniu dzieci w, przy, w przyszłości, chociaż nie planowaliśmy, że stanie się to tak szybko. Nie mogłam się doczekać, żeby mu powiedzieć. Sebastian wrócił do domu z pracy, a ja natychmiast wybuchłam wiadomością. Na początku wydawał się szczęśliwy, obejmując mnie mocno, ale potem powiedział, że musimy natychmiast powiedzieć jego matce. Zamarłam. Matka Sebastiana, Amanda, pięćdziesiąt pięć lat, zawsze sprawiała, że czułam się niekomfortowo. Była nadopiekuńcza i nieustannie wtrącała się w nasz związek. Od momentu, kiedy Sebastian przedstawił nas sobie, Amanda traktowała mnie z udawaną uprzejmością. Zawsze komentowała mój wygląd lub pracę w sposób, który był bardziej krytyczny niż pochwalny, zawsze z uśmiechem, który nigdy nie sięgał jej oczu. Raz przypadkowo wylała czerwone wino na białą bluzkę, którą Sebastian kupił mi na urodziny. Innym razem przestawiła całe nasze mieszkanie, gdy byliśmy na zewnątrz, twierdząc, że chciała tylko pomóc, aby było bardziej reprezentacyjne. Próbowałam ustalić granice z Amandą, ale Sebastian zawsze bagatelizował moje obawy, mówiąc, że ona po prostu troskliwa. Nie widzi, jak jej zachowanie wpływa na mnie, jak przypomina mi kontrolujące środowisko, w którym dorastałam. Zapytałam Sebastiana, czy moglibyśmy trochę poczekać, zanim powiemy komukolwiek o ciąży, ale on nalegał, że jego matka musi wiedzieć od razu. Zanim mogłam dalej protestować, Sebastian był już na telefonie z Amandą. Trzydzieści minut później wtargnęła do naszego mieszkania bez uprzedzenia. Wciąż byłam w piżamie, czując się przytłoczona i nieprzygotowana. Amanda ledwo mnie zauważyła, zamiast tego zwróciła się do Sebastiana, pytając, czy to prawda? Czy ona naprawdę jest w ciąży? Sebastian kiwnął głową, a twarz Amandy wykrzywiła się w mieszance emocji, których nie mogłam rozszyfrować. Zwróciła się do mnie, mówiąc, cóż, mam nadzieję, że jesteś gotowa na test ojcostwa. W dzisiejszych czasach nie można być zbyt ostrożnym. Poczułam, jakby ktoś mnie uderzył. Spojrzałam na Sebastiana, oczekując, że mnie obroni, powie matce, jak nieodpowiedni był jej komentarz, ale on po prostu stał, patrząc na podłogę. Nie mogłam w to uwierzyć. Nigdy nie byłam niewierna, a Sebastian o tym wie. Dlaczego nic nie mówił? Amanda kontynuowała, jej głos ociekał fałszywą słodyczą. Nie martw się, kochanie, mam kontakty w najlepszych klinikach. Szybko to załatwimy. Sebastian, będziesz musiał wziąć wolne z pracy, aby towarzyszyć jej na wszystkich wizytach. Nie możemy mieć żadnych pomyłek.
Czułam, że tonę. Ta kobieta przejmowała kontrolę nad moją ciążą, moim ciałem, moim życiem, a Sebastian jej na to pozwalał. Udało mi się wykrztusić, że potrzebuję trochę czasu na przemyślenie wszystkiego. Amanda prychnęła. Nie ma nic do przemyślenia, robimy to po mojemu. Sebastian w końcu się odezwał, ale nie po to, aby mnie bronić. Powiedział, mama ma rację, Moniko, musimy być pewni wszystkiego. To dla naszego dobra. Nie mogłam tego dłużej znieść. Zamknęłam się w łazience i płakałam przez wiele godzin. Czuję się taka samotna i przerażona. Myślałam, że Sebastian jest inny niż moi rodzice, ale okazuje się, że jest tylko kolejną osobą, która nie chce mnie chronić. Nie wiem, co robić. Nie wyobrażam sobie wychowywania dziecka w takim środowisku, z Amandą kontrolującą wszystko i Sebastianem będącym jej marionetką. Rozważam odejście, ale jestem przerażona. Ciężko pracowałam, aby zbudować swoją karierę, ale nie wiem, czy mogę utrzymać siebie i dziecko sama. Dodatkowo boję się, co Sebastian i Amanda mogą zrobić, jeśli spróbuję odejść. Mają więcej pieniędzy i kontaktów niż ja. Czuję się uwięziona, bezsilna. Myślałam, że w końcu znalazłam szczęście, ale teraz czuję, że mój świat się rozpada. Nie wiem, czy w ogóle chcę tego dziecka. Myśl o byciu związana z Sebastianem i Amandą przez resztę życia sprawia, że czuję się chora. Potrzebuję rady. Czy powinnam spróbować jeszcze raz porozmawiać z Sebastianem? Czy powinnam po prostu odejść i samodzielnie to wszystko rozwiązać? Jestem zagubiona i przerażona i nie wiem, gdzie się zwrócić. Każda wskazówka byłaby mile widziana. Aktualizacja. Minęły dwa tygodnie od mojego ostatniego wpisu i tyle się wydarzyło. Chciałam podziękować wszystkim, którzy udzielili mi rady i wsparcia. Wasze słowa dały mi siłę, by działać. Dzień po zamieszczeniu wpisu postanowiłam skonfrontować Sebastiana. Spędziłam godziny na próbach tego, co chciałam powiedzieć, starając się znaleźć odpowiednie słowa, aby wyrazić, jak bardzo czuję się zraniona i zdradzona. Czekałam, aż wróci do domu z pracy i poprosiłam o rozmowę. Usiadliśmy przy stole kuchennym, w tym samym miejscu, gdzie tyle razy dzieliliśmy się radością podczas posiłków i rozmów. Teraz czułam, że stół stał się barierą między nami. Wzięłam głęboki oddech i zaczęłam mówić. Powiedziałam Sebastianowi, jak bardzo czuję się zraniona i zdradzona jego brakiem wsparcia, gdy jego matka zażądała testu ojcostwa. Wyjaśniłam, że jej zachowanie było kontrolujące i nie szanowało mnie i że potrzebuję, aby ustanowił granice z nią.
Przypomniałam mu historie, które opowiadałam o moim dzieciństwie, jak obiecałam sobie, że nigdy nie pozwolę nikomu sprawić, żebym czuła się mała. Kiedy mówiłam, widziałam, jak wyraz twarzy Sebastiana się zmienia. Najpierw wyglądał na defensywnego, ale gdy kontynuowałam, jego twarz złagodniała. Przez chwilę poczułam iskierkę nadziei. Może w końcu rozumiał, może moglibyśmy to razem przezwyciężyć. Ale potem Sebastian przemówił, a moja nadzieja prysła. Powiedział: Moniko, przesadzasz, mama tylko dba o nas. Nawet oferuje opłacenie wszystkich wydatków medycznych. Powinnaś być wdzięczna. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Zapytałam go, czy naprawdę myślisz, że byłam niewierna? Nie ufasz mi w ogóle? Sebastian zawahał się przed odpowiedzią. To nie tak, że ci nie ufam po prostu. No cóż, wypadki się zdarzają, musimy być pewni. Wtedy zrozumiałam, że to nie chodziło tylko o ciążę czy test ojcostwa. Chodziło o całą naszą relację. Zdałam sobie sprawę, że Sebastian nigdy tak naprawdę mi nie ufał. Nigdy nie traktował mnie jako równorzędnej partnerki. Byłam tylko kimś, kogo można kontrolować i zarządzać, tak jak chciała jego matka. Kiedy ta myśl do mnie dotarła, poczułam dziwne poczucie spokoju. To było tak, jakby cały lęk i niepewność ostatnich dni nagle skondensowały się w jasną ścieżkę naprzód. Wzięłam głęboki oddech i powiedziałam: Sebastianie, nie mogę tego dłużej robić. Odchodzę. Jego twarz zaczerwieniła się ze złości. Nie możesz odejść. Co z dzieckiem? Co z naszym życiem razem? Stawiałam czoła jego gniewowi. Nie ma naszego życia, jeśli nie potrafisz mi zaufać i szanować mnie. Zasługuję na coś lepszego i tak samo zasługuje to dziecko. Już wcześniej spakowałam torbę, gdy był w pracy, przewidując, że rozmowa może się nie udać. Wzięłam torbę z szafy, gdzie ją schowałam, i skierowałam się do drzwi. Sebastian próbował zablokować mi drogę, mówiąc: nie możesz po prostu odejść, dokąd pójdziesz, potrzebujesz mnie. Ale miałam dość bycia kontrolowaną. Przeszłam obok niego i wyszłam z mieszkania. Gdy zamknęłam za sobą drzwi, usłyszałam, jak Sebastian woła moje imię, ale nie obejrzałam się. Wzięłam radę od wielu komentujących i skontaktowałam się z lokalnym schroniskiem dla kobiet. Mieli dla mnie miejsce i czekali na mnie. Gdy wsiadłam do taksówki i podałam kierowcy adres, poczułam mieszaninę strachu i ulgi. Następne kilka dni było zamazane. Schronisko zapewniło mi zasoby i wsparcie, o których istnieniu nie wiedziałam. Pomogli mi złożyć wniosek o zakaz zbliżania się wobec Sebastiana i Amandy, którzy bombardowali mnie telefonami i wiadomościami. Niektóre z wiadomości od Amandy były szczególnie okropne, nazywając mnie wszelkiego rodzaju obrzydliwymi nazwami i grożąc, że zrujnuje mi życie, jeśli nie wrócę. Czytanie tych wiadomości przywołało bolesne wspomnienia z emocjonalnych nadużyć mojej matki.
Ale tym razem, zamiast czuć się małą i bezsilną, poczułam złość. Złość na Amandę za próby kontrolowania mnie, złość na Sebastiana za brak wsparcia i złość na siebie za to, że pozwoliłam, aby to zaszło tak daleko. Ale ta złość stała się paliwem dla mojej determinacji, by zbudować lepsze życie dla siebie i mojego dziecka. Schronisko połączyło mnie także z doradcą specjalizującym się w pomaganiu kobietom opuszczającym przemocowe związki. Na naszej pierwszej sesji rozpłakałam się, opowiadając o swoim dzieciństwie i o tym, jak myślałam, że uciekłam przed taką kontrolą, kiedy poznałam Sebastiana. Doradca cierpliwie słuchał, oferując chusteczki i delikatne wsparcie. Pomogła mi zrozumieć, że moje instynkty były słuszne, że nie przesadzałam i że mam siłę, aby przez to przejść. Jedną z najtrudniejszych części było radzenie sobie z pracą. Wiedziałam, że nie mogę po prostu zniknąć bez wyjaśnienia, ale bałam się, że Sebastian lub Amanda pojawią się w moim biurze. Z pomocą pracowników schroniska napisałam e-mail do mojej szefowej, wyjaśniając, że mam do czynienia z osobistym kryzysem i potrzebuję pracować zdalnie przez jakiś czas. Ku mojemu zaskoczeniu była niezwykle wyrozumiała. Zapewniła mnie, że moje stanowisko jest bezpieczne i że mogę wziąć tyle czasu, ile potrzebuję, aby wszystko uregulować. To wsparcie od mojej szefowej było ogromnym ulgą. Oznaczało to, że mogłam zacząć szukać nowego miejsca do zamieszkania, nie martwiąc się o utratę pracy. Schronisko pomogło mi stworzyć budżet i zacząć oszczędzać na kaucję na mieszkanie. Nie będzie to łatwe, ale po raz pierwszy poczułam, że mam plan. W trakcie tego wszystkiego umówiłam się także na wizytę u ginekologa poleconego przez schronisko. Lekarz potwierdził, że jestem w ciąży około ośmiu tygodni. Poinformował mnie o wszystkich moich opcjach, w tym o aborcji, adopcji i zatrzymaniu dziecka. Podczas rozmowy instynktownie położyłam rękę na brzuchu. Pomimo wszystkiego, co się wydarzyło, zdałam sobie sprawę, że już teraz czuję więź z tym małym życiem, które rośnie we mnie. Lekarz musiał zauważyć mój gest. Delikatnie powiedział: pamiętaj, że nie ma pośpiechu w podejmowaniu decyzji. Weź tyle czasu, ile potrzebujesz, aby zdecydować, co będzie dla ciebie najlepsze. Jej słowa były pocieszające. Po raz pierwszy, odkąd dowiedziałam się o ciąży, poczułam, że mam kontrolę nad sytuacją. Nie musiałam pozwalać Sebastianowi ani Amandzie decydować o tym, co się stanie z moim ciałem lub moim dzieckiem. Kiedy wychodziłam z gabinetu lekarskiego, czułam mieszaninę emocji: strach, niepewność, ale także iskierkę nadziei. Wiedziałam, że droga przed nami nie będzie łatwa, ale byłam zdeterminowana, aby stworzyć życie dla siebie i może dla tego dziecka, wolne od kontroli i manipulacji.
Nadal boję się przyszłości, ale po raz pierwszy od tygodni czuję, że mogę oddychać. Przeżywam każdy dzień osobno, skupiając się na swoim zdrowiu i dobrobycie. Odkrywam na nowo siłę, która pomogła mi opuścić dom moich rodziców te wszystkie lata temu. Wiem, że nie będzie łatwo, ale jestem gotowa stawić czoła temu, co nadejdzie. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za wsparcie. Naprawdę zrobiło to różnicę w mojej decyzji o odejściu. Zaktualizuję, gdy będę miała więcej wiadomości. Aktualizacja dwa. Minął miesiąc od mojego ostatniego wpisu i chciałam podzielić się tym, co się działo. Przede wszystkim jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy oferowali wsparcie i rady. Znaczy to dla mnie więcej, niż mogłabym wyrazić. Mieszkam w małym mieszkaniu, które pomogło mi znaleźć schronisko dla kobiet. Nie jest to wiele, tylko studio z aneksem kuchennym i maleńką łazienką, ale jest bezpieczne i jest moje. Ściany są trochę cienkie i wieczorami słyszę telewizor sąsiada, ale po wszystkim, przez co przeszłam, to miejsce wydaje się być azylem. Zaczęłam sprawiać, żeby to miejsce było bardziej jak dom, wieszając niektóre z moich własnych prac plastycznych i dodając kilka roślin. Jest coś niezwykle wzmacniającego w tworzeniu przestrzeni, która jest całkowicie moja. Pracuję zdalnie, co jest błogosławieństwem, gdy radzę sobie z porannymi mdłościami i stresem związanym z tym, co się stało. Moja szefowa była niezwykle wyrozumiała, nawet oferując mi dodatkową pracę freelance, aby pomóc zwiększyć moje dochody. Jestem wdzięczna za jej wsparcie, ale nie mogę przestać martwić się o to, co się stanie, kiedy w końcu będę musiała wziąć urlop macierzyński. Sebastian nie przestaje próbować się ze mną skontaktować. Zostawia wiadomości głosowe, na przemian przepraszając i oskarżając mnie. Jednego dnia błaga mnie, żebym wróciła, mówiąc, że ustanowi granice z matką. Następnego dnia grozi, że zabierze mnie do sądu o pełne prawo do opieki nad dzieckiem. To emocjonalnie wyczerpujące, ale zapisuję wszystkie te wiadomości jako dowód na wszelki wypadek. Schronisko skontaktowało mnie z prawniczką, która specjalizuje się w sprawach domowych i doradza mi, jak poradzić sobie z tą sytuacją. Amanda natomiast nasiliła swoje prześladowania. W jakiś sposób dowiedziała się, gdzie pracuję i skontaktowała się z moją szefową, próbując mnie zwolnić. Twierdziła, że jestem niestabilna i nie nadaję się do pracy. Byłam przerażona, gdy moja szefowa wezwała mnie na, na wideokonferencję, myśląc, że to koniec. Stracę wszystko. Ale ku mojej uldze moja szefowa nie uwierzyła w kłamstwa Amandy. Zapewniła mnie, że moje stanowisko jest bezpieczne i że będzie dokumentować wszystkie próby Amandy ingerowania w moje zatrudnienie. Jej wsparcie wzruszyło mnie do łez, tym razem radości. Największym postępem jest to, że zdecydowałam się zatrzymać dziecko. To nie była łatwa decyzja, ale po wielu przemyśleniach i rozmowach z doradcą ze schroniska zdałam sobie sprawę, że chcę tego dziecka.
Wiem, że będzie ciężko jako samotna matka, ale jestem zdeterminowana, aby zapewnić dziecku kochający i stabilny dom, coś, czego nigdy nie miałam dorastając. Miałam pierwsze U S G w zeszłym tygodniu. Kiedy leżałam na stole badawczym, czułam mieszaninę ekscytacji i strachu. Gdy technik obrócił ekran w moją stronę, zobaczyłam to maleńkie serduszko pulsujące. Wszystko nagle stało się realne w sposób, w jaki wcześniej nie było. Boję się, ale też jestem podekscytowana tym nowym rozdziałem w moim życiu. Zaczęłam także szukać nowej pracy. Mimo że moja obecna szefowa była bardzo wspierająca, czuję, że potrzebuję świeżego startu. Aplikuję na zdalne stanowiska w dziedzinie grafiki komputerowej, które pozwolą mi na większą elastyczność, kiedy dziecko się urodzi. Myśl o zmianie pracy podczas ciąży jest przerażająca, ale staram się myśleć pozytywnie. Sebastian dowiedział się o mojej decyzji, aby zatrzymać dziecko. Podejrzewam, że Amanda może mieć znajomego w klinice, który przekazał jej informację. Teraz Sebastian domaga się udziału w ciąży i praw do widzeń z dzieckiem, gdy się urodzi. Powiedziałam mu, że od teraz cała komunikacja musi odbywać się przez mojego prawnika. To trudne, bo część mnie wciąż się o niego troszczy i żałuje, że sprawy nie potoczyły się inaczej, ale wiem, że muszę być silna dla siebie i dla mojego dziecka. Mówiąc o prawnikach, zatrudniłam jednego, aby pomógł mi w kwestiach związanych z opieką nad dzieckiem, które prawdopodobnie się pojawią. Jest niesamowita, pomagając mi zrozumieć moje prawa i przygotować się na to, co Sebastian i Amanda mogą próbować zrobić. Jest to kosztowne, ale staram się traktować to jako inwestycję w naszą przyszłość. Zaczęłam także uczęszczać na spotkania grupy wsparcia dla samotnych matek w lokalnym centrum społecznościowym. To było niesamowicie pomocne, aby połączyć się z innymi kobietami, które rozumieją, przez co przechodzę. Dzielimy się radami, zachętą, a czasem po prostu oferujemy ramię do wypłakania się. W zeszłym tygodniu jedna z kobiet przyniosła trochę ubrań dla dziecka, której dziecko wyrosło, i zaoferowała mi je. Życzliwość tych obcych osób, które stały się przyjaciółmi, jest przytłaczająca. W miarę jak moja ciąża postępuje, staram się skupiać na pozytywach. Zaczęłam pisać dziennik dla dziecka, zapisując swoje myśli i uczucia, gdy przygotowuję się na jego przyjście na świat. Chcę, żeby od samego początku wiedziało, jak bardzo jest kochane. Przeżywam każdy dzień osobno, starając się być pozytywnie nastawiona i skupić się na stworzeniu dobrego życia dla siebie i mojego dziecka. To nie jest łatwe, ale jestem silniejsza niż kiedykolwiek wiedziałam. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za to, że byliście częścią tej podróży ze mną. Wasze wsparcie znaczy dla mnie więcej, niż mogę wyrazić.
Aktualizacja trzy. Minęły trzy miesiące od mojej ostatniej aktualizacji, a teraz jestem w szóstym miesiącu ciąży. Tak wiele się zmieniło i chciałam się z wami tym podzielić. Najpierw dobre wiadomości. Znalazłam nową pracę. To zdalne stanowisko w startupie, który ceni równowagę między życiem zawodowym a prywatnym. Wynagrodzenie jest lepsze niż w poprzedniej pracy, a oni nawet oferują urlop macierzyński, co jest ogromną ulgą. Rozpoczęłam pracę dwa miesiące temu i jak na razie jest świetnie. Moi współpracownicy są wspierający, a praca jest wyzwaniem w pozytywnym sensie. Czuję, że rozwijam się zawodowo, nawet przygotowując się do macierzyństwa. Przeprowadziłam się także do małego domu, który wynajmuję. Jest w spokojnej okolicy z małym podwórkiem. Właścicielka domu, starsza kobieta, po wysłuchaniu części mojej historii, była niesamowicie życzliwa. Pomogła mi nawet złożyć meble dziecięce, które przyszły w pudełkach. Powoli urządzam to miejsce i przygotowuję pokój dziecięcy. Dobrze jest mieć przestrzeń, która jest naprawdę moja, gdzie czuję się bezpiecznie i spokojnie. Teraz mniej dobre wiadomości. Sebastian i Amanda nie zrezygnowali. Sebastian złożył wniosek o wspólną opiekę, twierdząc, że uniemożliwiam mu kontakt z dzieckiem. Mieliśmy pierwsze przesłuchanie sądowe w zeszłym miesiącu. To było stresujące być znowu w jednym pomieszczeniu z Sebastianem i Amandą. Amanda patrzyła na mnie ze złością przez cały czas, a Sebastian ciągle próbował złapać mój wzrok. Skupiłam się na zachowaniu spokoju i pozwoliłam mojej prawniczce mówić za mnie. Moja prawniczka przedstawiła dowody na emocjonalną manipulację Sebastiana i prześladowania Amandy. Sędzia wydawał się współczuć mojej sytuacji, ale podkreślił, jak ważne jest, aby oboje rodzice byli zaangażowani w życie dziecka. Na razie sędzia nakazał, że Sebastian może uczestniczyć w wizytach lekarskich i zajęciach związanych z porodem, jeśli się na to zgodzę, ale nie wolno mu kontaktować się ze mną bezpośrednio. Cała komunikacja musi odbywać się przez naszych prawników. Amanda została wykluczona z jakiegokolwiek zaangażowania z powodu jej prześladowań. Sebastian uczestniczył w ostatniej wizycie U S G. Było niezręcznie, ale zachowywał się poprawnie. Widok naszego dziecka na ekranie wydawał się mieć na niego wpływ. Przez chwilę zobaczyłam błysk mężczyzny, którego myślałam, że znam. Po wizycie Sebastian poprosił o rozmowę. Przeprosił za swoje zachowanie i za to, że nie stanął w mojej obronie przed swoją matką. Powiedział, że chodzi na terapię, aby pracować nad ustaleniem granic z Amandą i zrozumieć, dlaczego pozwalał jej kontrolować nasz związek.
Zapytał, czy możemy spróbować współpracować przy wychowywaniu dziecka. Powiedziałam mu, że doceniam jego przeprosiny, ale odbudowanie zaufania wymaga czasu. Zgodziłam się rozważyć współrodzicielstwo, ale wyraźnie zaznaczyłam, że nie wrócimy do siebie romantycznie. Wyglądało na to, że to zaakceptował, co było ulgą. Jeśli chodzi o Amandę, ostatnio jest cicho. Zbyt cicho, jeśli mam być szczera. Nie mogę przestać myśleć, że coś planuję, ale staram się nie popadać w paranoję. Skupiam się na zdrowiu i przygotowaniach na przyjście dziecka. Zaczęłam także uczęszczać na spotkania grupy wsparcia dla samotnych matek. To było niesamowicie pomocne, aby połączyć się z innymi kobietami, które rozumieją, przez co przechodzę. Dzielimy się radami, zachętą, a czasem po prostu oferujemy ramię do wypłakania się. W zeszłym tygodniu mieliśmy małe przyjęcie dla dziecka. Nie było to nic wyszukanego, tylko kilka babeczek i małe prezenty, ale to znaczyło dla mnie bardzo wiele. Patrząc wstecz na wszystko, co się wydarzyło, jestem zdumiona, jak bardzo się zmieniłam. Nie jestem już tą przestraszoną, niepewną siebie kobietą, którą byłam sześć miesięcy temu. Jestem silniejsza, bardziej pewna siebie i gotowa być matką, na jaką moje dziecko zasługuje. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy byli częścią tej podróży ze mną. Wasze wsparcie znaczyło dla mnie wszystko.